Siemka wszystkim. Dziś pokażę Wam nasze gąski, tak jak obiecałam. E, tylko zamknę furtkę. E, no jak widać, trawę wyjadły na całym wybiegu. Mają taki alo basen, powiedzmy. No i jest sześć sztuk. Ostatnio jedna sztuka nam padła. Nie wiem, zaczęło ją wyginać do góry nogami, potem leżała, nie mogła się podnieść, szyja wygięta i padła. Więc yy, jest sześć. Yy, trawka, o, widać zbytnio nie ma. Planujemy w przyszłości powiększyć tam im do tyłu wybieg, ale na razie jeszcze nie teraz, bo są inne duże wydatki. Więc o, tak sobie urosły nasze gąski. Co chodźcie? No co? Hej! No hej! Aha. O. Na razie muszą się trzymać. Jak kosimy trawę, to im wrzucamy. Nieraz dzieci wyjdą, to też narwą im trawy. Więc mają dostęp do świeżej trawy i, i przynajmniej raz dziennie pod moją opieką tu puszczam ich na trawkę, tu blisko. No i teraz <laughs> chyba chcą wyjść, ale na razie nie mogą, bo psiaki chodzą. Więc o, no to taki wybieg. No i przejdziemy do kózek. W ogóle Wam chciałam powiedzieć, że mamy już osiemdziesiąt cztery subskrypcji. No, dla niektórych to jest bardzo mało, a dla niektórych to jest dużo, dla mnie jest dużo. Nawet nie spodziewa-, nie spodziewałam się takiej ilości. Więc jak dobijemy do stu subskryp-, subskrypcji, to po prostu um, wybiorę, nie wiem, no jakieś, no zobaczymy, jeszcze film zrobimy, może e, Z komentarzy będzie losowanie albo pierwsze dziesięć osób. Pozdrowię po prostu na filmie. No nie wiem, jeszcze pomyślę, jak to zrobić. Kozy chyba siedzą w środku, bo ich nie ma. Za to psiaki lecą. <laughs> Tak, Delicja się kąpała i jest brudna jak nie wiem. No to chwila. Kozy, kozy! Przyjdą czy nie? Kozy! Oj, nie chce im się. Kozy, kozy! Chyba śpią. Kozy! Znowu trzeba obkosić pastuch. Śpią czy zwiały? Ech, cwaniaki. Tu chłodniej. No dawaj na dwór, no co wy? Nie jest dzisiaj tak gorąco. Nessa ta biała dostała wymienia, tak samo jak ta o łaciata czarno-biała Melodia też dostała wymienia. One nie były zakacane, znaczy niekocne są, ale zostały wymienia. Na razie nie ruszamy. Na jesień będziemy zakacać. Tak myślę, o ile się uda. Bo w tamtym zeszłym sezonie nie wszystkie się zakociły te, co chcieliśmy. Tak jak na przykład Nessa. No więc zobaczymy. No co, pochodzić sobie po trawce. Dzisiaj nie jest tak e, gorąco.
Jeszcze planuję ograniczyć trochę stado, ale na razie jeszcze nie wiem, o które sztuki. Na pewno Nuta pójdzie na sprzedaż, jak odchowa młode, bo ona strasznie dominująca jest. A resztę zobaczymy. Musimy i tak ograniczyć stado, ponieważ no nie stać też nas na utrzymanie tak dużego stada, bo teraz zboże strasznie poszło do góry z cenami. Siano też, a my wszystko kupujemy, więc no, trzeba będzie ograniczyć. No i w sumie aż tyle mleka nam nie potrzeba. Teraz mamy, na razie doimy cztery kozy, nie trzy, trzy kozy. Czwarta niedługo dojdzie. No i powiem wam, że dla nas tego mleka jest za dużo już. I się nie przerabia, no bo my powiedzmy od czasu do czasu jakiś serek ten podpuszczkowy zrobię, bo że tak powiem jeszcze nie, nie umiem innych serów i nawet nie wiem, czy będę próbować. Po prostu na dojrzewa... ja bym bardziej jakiś żółty dojrzewający czy coś zrobiła, ale no nie mam na to warunków, żeby je przechowywać. Więc tak, lecz tutaj sobie y, poobgryzały korę z tych drzewek, jak widać, to już pewnie padną. No i musimy obkosić znowu pastuch. Trawa rośnie w zastraszającym tempie. No i jak słyszycie, znów jestem chora. W tym roku jest tragedia, naprawdę z tym. Co chwilę mnie coś bierze. No ale staram się tak w miarę na bieżąco wam nagrywać coś, na ile mogę. Więc o, tak sobie chodzą.
Łobuziaki. Tej trawy teraz to mają pod dostatkiem naprawdę i tych drzewek. Więc sobie jedzą. A dzisiaj nie jest tak gorąco, to mogą sobie pochodzić. Wczoraj, wczoraj wręcz było zimno i padało. Wczoraj to było naprawdę zimno. Jak na tą porę roku. Jakby ktoś chciał koziołka, to proszę bardzo, taki ładny. No piękny jestem, pokaż się. Ogólnie powiem wam, no bym ograniczyła te stado, ale naprawdę mi szkoda jakąkolwiek sztukę sprzedać, bo bardzo się przywiązaliśmy do nich. Są dla nas jak członkowie rodziny. Albo po prostu yy, nie będziemy teraz ich, no nie wiem, zobaczymy jeszcze, może nie będziemy, tylko kilka sztuk zakocimy. Co, zobaczymy. Jeżyny obgryzły z listków, zostały same badyle. Chyba to skosimy, bo co to ma? O, tak sobie jedzą trawkę. No to na tyle dzisiaj. Gąski wam pokazałam, jak urosły. Powiem szczerze, nawet nie wiem teraz w tej chwili, ile one już mają. <laughs> Straciłam rachubę. Ale chyba ze trzy miesiące. No to tak. Dzięki wielkie za wszystkie subskrypcje. Naprawdę, tak jak mówiłam, mega, mega, mega się cieszę z każdej jednej dodatkowej sztuki. No i łapka w górę dla zasięgów. No i do następnego.